No Dagmara, powiem ci, że ze mną już dużo lepiej, nawet troszeczkę zgłodniałem.
No to cudownie. Czas na gotowanie. Powiem ci, że ja też już tak zgłodniałam, że se nawet buta zeżarłam.
Witam Państwa bardzo serdecznie takim oto rebusem. Przyszła pora na mnie. <laughs> Ale znam jeszcze taki. Pornos. Wiedziałem, że to Państwa bardziej rozbawi. To jest dobry moment, żeby opowiedzieć o tych fantastycznych afgańskich garnkach ze stali rdzewnej. To nie są zwykłe garnki, to są magiczne garnki, które jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki zamienią wasze monotonne, szare życie w kolorową bajkę. I to za jedyne 4000, co ja mówię, za 7000 złotych. <laughs> Za jeden garnek oczywiście. Żeby przybliżyć Państwu w ogóle związek ceny z jakością, ja sobie przygotowałem tutaj dwie pary okularów przeciwsłonecznych. Pierwsze to takie zwykłe, za dwie dychy kupione na targu w Badziewiu, jakiś taka tandeta totalna.
O, to moje!
No właśnie, <laughs> sobie pożyczyłem. A drugie to są nie nowoczesne, ale nowe, wycackane, oryginalne, przepraszam, bajerany. I teraz co się dzieje? Te zwykłe okulary tandeta, one od razu się łamią. O, proszę bardzo, złamały się. A te drogie cały czas w jednym kawałku nietknięte. Rewelacja. Ja widzę, że część z Państwa niespokojnie wierci się na swoich miejscach. Ja mam nadzieję, że to nie jest z powodów higieniczno-sanitarnych. <laughs> Tylko po prostu chcecie zadać to fundamentalne pytanie. Czy te garnki nadają się do płyt indukcyjnych? Oczywiście, że się nadają. Tylko nie można w nich nic gotować. Ze składowaniem tych garnków też nie ma najmniejszego problemu. Chowa się to po szafkach jak talibowie po jaskiniach. Zresztą to jest certyfikowane Made in Osama. No chyba, że ktoś kupi cały komplet, to Obama. A teraz konkrety. Magda Gessler po naszej prezentacji przeżyła totalne załamanie nerwowe. Być może to dlatego, że nasze garnki tak lśnią, że po raz pierwszy miała okazję przejrzeć się w nich i zobaczyć swoje właściwe odbycie. Odbicie. <laughs> No co zrobić? Dramat kobiety. Ja mam nadzieję, że zachęciłem Państwa do zakupu tych wspaniałych, fantastycznych garnków. No a jeśli kogoś nie zachęciłem, jeśli ktoś odmówi nam kupna, to ja oczywiście dla niego mogę przygotować w każdej chwili krem z dyni.
Kurde. Nie kebab, tylko ryż miałby być. O, no, człowiek
<laughs> Jest i nasz.
porąbany. Pora spadać.
To ja sobie tam pójdę.
Pan już będzie leciał, a tutaj kuchnia, Jurek
Krioterapia.
Witam serdecznie.
Sobieniak, witam serdecznie.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Co nam dzisiaj pan pokaże?
Ja tu już wcześniej sobie trochę przyszykowałem, bo gotowanie w czasie rzeczywistym jest trochę żmudne.
Mhm, rozumiem.
Tak?
Tak.
Czym będziemy się zajmować dzisiaj? Ślinka mi aż cieknie.
Dzisiaj bardzo wyrafinowana kuchnia.
O!
Będziemy gotować wodę. Mam dwa garnki.
Aha.
Talibowie zostawili.
Mam dwa garnki, nie zawaham się ich użyć.
Talibowie zostawili, tak. Nie, pierwszą naszą potrawą będzie kuchnia orientalna.
Tak jest.
Będziemy w wodzie gotować ryż.
To jest chyba brązowy ryż.
To jest... <laughs>
Po czym poznać, że ryż jest brązowy?
Spadł mi wcześniej na ziemię. Zasada 3 sekund. Dla młodych kucharzy, dla starszych 10, bo się to ciężej schylić.
A jak się klasyfikuje, że kiedy ryż jest brązowy?
Jak ugotujemy, jest lekko ciemny albo lekko ciemniejszy od ciemnego, to znaczy, że jest brązowy.
Rozumiem. Czyli kuchnia chińska.
A, widzę, że się znamy!
Troszeczkę tam liznąłem chińskiej kuchni w Czechosłowacji na Zielonej Szkole.
Tak myślałem, że to nie będzie takie łatwe.
Dobrze, to pójdźmy tym tropem kulinarno-podróżniczym.
Skoro już mamy kuchnię orientalną, mamy kuchnię chińską, to może przejdziemy w drugą stronę. Kuchnia włoska.
Proszę bardzo.
Makaron można ugotować. Wystarczy tylko osolić odrobinę wodę.
Czego właśnie używamy do gotowania makaronu?
Wrzątku. Wrzątek, osolony wrzątek. Wystarczy osolony wrzątek. Możemy wrzucić parpadele, wstążki i po chwili mamy naprawdę prawdziwe włoskie jedzenie.
I od razu to jemy?
Nie, bardzo ważna rzecz, musi być al dente.
A co to znaczy al dente?
To taka tajemnica moja. Nie mogę powiedzieć.
Aha, no dobrze. Rozumiem, że jak makaron jest al dente, to jesteśmy we Włoszech.
Złotko, masz.
Czyli coś tam jednak styka.
<laughs> Masz szanik.
<laughs> W szansie.
Sprawdź w lodówce.
Ale ja jednak podrążę temat zdrowego żywienia, bo to teraz takie modne na czasie. Czy w polskich sklepach można kupić wodę na przykład dla wegan? Taką bez dodatku mięsa, niegotowaną na kościach. Pytam, bo jestem po prostu zainteresowana, bo
Jednak będzie kebab.
sama czasami nie jem mięsa i chciałabym być wtedy weganką.
Jak to czasami nie jesz mięsa?
No na przykład jak idę do restauracji i sobie zamawiam na przykład sałatkę Cezar, to tam nie ma mięsa, jest tylko kurczak. To znaczy, że wtedy jestem wegetarianką.
Tak, kosmitką bardziej, no.
Dobrze, powiem panu szczerze, że ja mam problem z gotowaniem większej ilości wody, gdyż nie mam takiego dużego pojemnika, tyle żebym chciał sobie nagotować na przykład na cały tydzień.
O, to dlaczego?
Moja mama tak robiła z bigosem i ja sobie pomyślałem, że to będzie dobry trop. Natomiast tak jak panu powiedziałem, nie mam pojemnika odpowiednio dużego, ponieważ i mam małe garnki. Jak zagotuję część i później gotuję drugą część, to ta pierwsza już nie jest tak ciepła. Co robić?
Ja mam taki patent.
Mhm.
Można wodę spasteryzować.
O, jak się pasteryzuje wodę?
Proste, wystarczy słoik, może być taki jak ten, po makaronie.
Mhm.
Wlewamy wrzątek, a w zasadzie to może być chłodna woda, ale taki na pół wrzątek.
Aha. Al dente wrzątek.
Po czym wkładamy do garnka i zalewamy wrzątkiem i to gotujemy.
No. Także Jurek Sobieniak i jego wspaniałe pomysły na życie. Bardzo dziękujemy.
Bardzo serdecznie dziękuję.
Mam nadzieję.
Dziękuję również.
Dziękuję. Powodzenia w życiu życzę.
Dziękuję. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Pożegnajmy go brawami. A my zobaczmy.